Cześć, dzień dobry. W kolejnym vlogu odzywam się do Was z działeczki. Przyjechaliśmy tutaj po południu. Mam jednak zamiar nic zrobić dzisiaj na tej działce. Po prostu przyjechaliśmy na kawę. Ja sobie nawet o dziwo wzięłam książkę, bo jakby nie było, to do słońca jeszcze dzisiaj jest całkiem znośnie. Kaczki były powieszone z
Sponad drzew.
A te przebitki, które mieliście okazję zobaczyć na początku vloga, są z parku Kuronia, z Kazimierza Górniczego, gdzie byliśmy na spacerze. Połazikowaliśmy jak to my w niedzielę, bo ja nagrywam tego vloga w niedzielę, kiedy jak widać słoneczko jeszcze ładnie świeci, jeszcze jest ładna pogoda, ale już pod koniec przyszłego tygodnia zapowiadają niskie temperatury w nocy i kto wie, czy nie będzie też gruntownych przymrozków. Zaraz Wam pokażę tutaj szklarnię, jak teraz wygląda po sezonie. Zebraliśmy właśnie ostatnie pomidory, nawet jednego ogórka jeszcze udało nam się zebrać, także podsumowując wrzesień, koniec sezonu również szklarniowego mamy w tym miesiącu, ale długo w tym roku były pomidory, bo do końca września jakby nie było. W zeszłym roku były znacznie krócej, tylko papryki jakoś dojrzeć nie chcą, jakoś spowolniły tempo swojego wzrostu w tym sezonie. Nie wiem, co jest i nie wiem, czy zdążą one dojrzeć przed tymi niskimi temperaturami. Zobaczymy, ale krzaczki obfitują w papryki, więc szkoda by było, żeby się zniszczyły. Przejdziemy się jeszcze po działeczce, zobaczymy, co pod koniec września kwitnie jeszcze na tej działce, a jeszcze cieszą oczy te kwiatki. I jest tutaj kilka, które teraz dopiero zaczynają ładnie wyglądać, jak na przykład zawilce japońskie, czy sezon jest również na asterki, których w tym sezonie mi się mnóstwo namnożyło i ja nie wiem, skąd one mi się w ogóle na tej działce wzięły. One zaczynają mi tak zajmować tą działkę jak rudbekie <laughs> latem. Tak w ogóle to podsumowując też ten sezon, byłam twarda i nic na działkę w tym sezonie nie kupiłam na przyszłą wiosnę, żadnych kwiatków cebulowych. Stwierdziłam, że zobaczę, co wyrośnie mi w przyszłym roku bez ingerowania w ziemię. <laughs> Także ani jednej cebulki nie mam dodatkowej posadzonej. Zobaczymy, co wyjdzie, czy nie. Wydaje mi się, że te tulipany ostatnio są tak zaprogramowane, że one ładnie kwitną tylko w pierwszym sezonie, a później jest z nimi coraz gorzej, więc zobaczymy na własnej skórze, jak to będzie wyglądać w przyszłym roku na wiosnę wszystko tutaj. Jeszcze Wam pokażę wnętrze szklarni, jak to teraz w tej chwili wygląda. Jak widać, zniknęły już krzewy pomidorów, ogórków, a zawładnęły szklarnią koleusy, bo już jest dosyć zimno, a pod koniec tygodnia od czwartku, czwartek, piątek i sobota zapowiadają zaledwie 1-2 stopnie w nocy. Będę musiała jeszcze podjechać tutaj, zanim zimne noce nastaną, do szklarni, żeby poobcinać troszkę gałązek i podrzucić je mamie.
A tutaj jeszcze jeden krzew pomidora, nawet jeszcze ostatni żółciutki tutaj jest. Kilka nawet jeszcze zielonych z tego co widzę, ale nie wiem, czy one dotrwają. Podobnie jak nie wiem, co będzie z tą papryką, bo ona teraz dopiero wzięła się za siebie. Zobaczcie, tutaj jeden krzaczek, a tyle papryk zielonych ma, ale czy zdoła dojrzeć ta papryka, tego nie wie nikt, bo jakoś późno zaczęła rosnąć. Długo jej to w tym sezonie zajęło, mimo że była w sumie posadzona jak w zeszłym roku. Nic innego mężuś w tym roku nie robił i tak patrzę, ile dupek ta papryka ma. Po 4. Więc to będzie taka naprawdę dobra papryczka, słodziutka. O ile zdążymy jej spróbować. Bo jak ktoś z Was jeszcze nie zna tej tajemnicy, to te papryki, które mają 3 takie dupki, tu u góry, jest to odmiana rodzaj męski, więc papryki są bardziej gorzkie, a te, które mają po 4 dupki, tak jak tutaj, z każdej strony, wtedy papryka jest bardziej słodka. Ja zawsze wybieram teraz już w sklepie właśnie te z 4 dupkami. No ale czy dojrzeją, czy nie, to się zobaczy. Begonie też zostały tutaj podwieszone w szklarence. No ile wytrzymają, to tyle wytrzymają. Nie ma szans na przezimowanie ich, bo nie ma takiego ogrzewanego pomieszczenia z dostępem do słońca. Ale na razie jeszcze zdobią sobie tutaj szklarnię, póki je mróz nie sieknie. Zawilce japońskie z każdym rokiem coraz bardziej się rozrastają. Mimo że dużo miejsca zajmują, to podobają mi się. I tu mam różowe, tu jeszcze spojrzymy na tą odmianę białą i tam z drugiej strony jeszcze podejdę przed żywopłot, pokazać Wam, jakie tam kolorki mam. No pięknie kwitną. Wysokie są bardzo kwiatuszki. Ładnie kwitną, ładnie to wygląda. I tu jeszcze mam asterki, które teraz zaczęły kwitnienie. W zeszłym roku miałam w tym miejscu, w tym roku są mniejsze krzaczki. Ja zupełnie nie wiem, skąd się wysiały tutaj te ogromne kopułki. Na dodatek nawet są dwukolorowe, fioletowe i białe. One mi tutaj zadarniły miejsce i przykryły mi gdzieś lobelię stroiczkę w kolorze czerwonym. Tu ostatnio dokopałam się do goryczki tej różowej, chińskiej, jesiennej. Ona jest teraz bardzo trudno dostępna. Na internecie nigdzie nie mogę jej znaleźć. Tak poluję, poluję, ale nigdzie jej nie ma. Zobaczcie, jak jeszcze pszczółki pracują. Mnóstwo ich tutaj jeszcze jest, działają.
Ciężki los miała w tym roku budleja, ten niewielki, taki miniaturowy krzaczek, który wsadzaliśmy w zeszłym roku, ale pod koniec sezonu ona się wzięła za siebie i nawet pączki zaczęła kwiatowe puszczać, ale choćby już to pewnie za późno, bo za chwilę będą bardzo niskie <laughs> temperatury. Fajnie jednak, że coś się tutaj na niej zadziało na nowo. Maliny, te żółte również jeszcze są. Zobaczcie, ile tutaj na jednym krzaczku jeszcze się uchowało. Też już najwyższa pora, żeby pomyśleć o tej lantanie, bo szkoda by było, żeby się zniszczyła, żeby przemarzła, a pięknie w tym roku kwitła. Więc pora ją będzie z powrotem wykopać, przesadzić do donicy, wsadzić do szklarni. Ona w zeszłym roku sobie w szklarni, mimo że zimno było, to świetnie sobie radę dała. Przechowała się i w tym roku już jest 2 razy większa i kwitła przez cały sezon. Tutaj ten kameleon tułacz pstry zawładnął moim hebbe, ale na razie jeszcze mam kontrolę nad tym. Zobaczymy, ile na wiosnę wyjdzie z ziemi. Ale zobaczcie, jak on się tutaj rozrasta. To jest roślina płożąca, mocno zadarniająca teren, więc trzeba mieć rękę na pulsie, co by za bardzo się nie rozpanoszyła na naszych rabatkach kwiatowych. Ale kolory, trzeba przyznać, ma bardzo ładne. A tu jeszcze uchwycę lwią paszczkę, tak na pamiątkę, bo to chyba jedyna lwia paszczka, która, taka samosiejka, która tutaj mimowolnie sama od siebie zakwitła. I jeszcze kopułka chryzantem w kolorze fioletowym. Też bardzo ładnie rozrósł się ten krzaczek. Ten akurat kupowałam i świadomie wsadziłam w to miejsce, ale nie wiem, czy za dużo go tutaj nie będzie. Oznaka jesieni, zimowity już zaczynają kwitnąć. Tu takie kępki się fajne utworzyły. Chyba są mniejsze, ale za to gęstsze <laughs> niż w zeszłym roku. Fajnie, że wyszły. Jakoś u nas późno kwitną, bo widziałam tutaj po działkach, że już z tydzień, z 2 tygodnie temu były u sąsiadów w ogródkach, a u nas dopiero teraz wyszły. Tu jeszcze Wam pokażę z tej strony te zawilce japońskie, gdzie mam pod żywopłotem. Troszkę tak na uboczu rosną w kącie tego żywopłotu, ale dają radę i kwitną. Też znacznie większe się zrobiły niż w zeszłym sezonie. I jeszcze po drugiej stronie Taki kolor. One są takie pełniejsze, ale też mnóstwo kwiatów mają. Jednak wiecie co? Stawiam na byliny wieloletnie, żebym nie musiała co roku wsadzać, przesadzać. Zobaczcie, jak ładnie kwitną również niecierpki, a ta komarzyca daje radę. Ona się tutaj bardzo rozrosła. Fajnie też ten tutaj winobluszcz puścił swoje korzonki i zasłania ten świerk konika. Ale komarzyca niezawodna jest do zasłaniania takich właśnie pustych miejsc. Ta skrzynia jeszcze chwilowo takich jesiennych, niskich temperatur nie odczuła. Wiciokrzew również jeszcze nie daje za wygraną, nie poddaje się jesieni. Też ładnie kwiatuszki kwitną. Późno, ale dobrze, że w ogóle niż wcale miałyby nie zakwitnąć. Jeszcze Wam pokażę tą część ogródka. Kolejny znak, że jesień już w pełni, bo trzmielina oskrzydlona zmienia swoje liście na czerwone. Też fajny ten krzaczek. Bardzo ładnie przebarwiają się na taki intensywny kolor czerwony te liście tej trzmieliny. Róża też jeszcze daje o sobie znać i ja tu już część pączków poprzecinałam i wstawiłam sobie do wazonu, ale wciąż kwitnie. Spójrzcie na te płatki, na ten kolor. Taka soczysta do schrupania. Super jest ta różyczka. Mnóstwo w tym sezonie tych kwiatów dała. Kącik ciemiernikowy. Bardzo te ciemierniki mi się rozrosły, liście bardzo duże wypuściły w ciągu tego lata. Tu nawet co po niektóre kwitną sobie, chociaż ich czas na kwitnienie to jest początek wiosny dopiero, późna zima, no ale jakieś kwiaty tutaj mimo wszystko ten jeden ciemiernik ma. Tu ma kolejne kwiatuszki, rozwijają się dopiero. Także ciemierniki tutaj w tym sezonie też dały sobie fajnie radę. Zobaczymy, jak będą wyglądać na początku wiosny. Kopki hortensji, kwiaty też już przebarwiają się tak jesiennie, mocno jesiennie. No ale taki to niestety czas. I ta ażurkowa jeszcze. I to tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie jesieni na działce. A takie domowe podsumowanie zrobię już z mieszkania.
Że tak sytuacja się ma na działce w tym roku. Już koleusy zwinęliśmy do szklarni. Jeszcze tylko będę musiała pod koniec tygodnia podjechać i tutaj zebrwać kilka, uciąć kilka szczepek koleusów. Gdyby je miała niska temperatura sieknąć jednak, to wolę mieć na zaś te szczepki zerwane tych koleusów, żebym miała co podrzucić mamie do przechowania. Mam nadzieję, że przynajmniej część tych dobroci mi przechowa. W mieszkaniu, to znaczy na balkonie, te koleusy będą dotąd, dopóki ich zimno nie zniszczy, ale też pod koniec przyszłego tygodnia mam zamiar je poucinać już tak dla bezpieczeństwa. Teraz dają sobie radę jeszcze, jak temperatura w nocy jest poniżej 10 stopni, około 7, 6. Nic się z nimi na razie nie dzieje, ale już piątek i sobota to wątpię, żeby dały radę. Z mieszkania nagram Wam już krótkie podsumowanie miesiąca, jeżeli chodzi o domowe rośliny. Ostatni rzut oka na moje koleusy na balkonie. Tak podsumowując ten miesiąc, no pięknie kwitły, wy to oglądacie najprawdopodobniej w środę 1 października. Już teraz zimno im dokucza, bo w nocy jest zaledwie 5 stopni Celsjusza, ale jak widać jeszcze się trzymają. No cóż, ile pobędą, to pobędą. Zobaczymy, jak sytuacja się będzie mieć koło środy, kiedy wy to oglądacie. Że tak wygląda balkon na koniec tego sezonu. Zobaczcie, aż szkoda normalnie tych moich kolorowych cudności tutaj, ale cóż, taka kolej rzeczy, a niestety na zimowanie nie mam miejsca.
Wam pokażę jednego mojego ulubieńca, a mianowicie Hoję Chicken Farm. Ona tutaj całkiem ładnie rośnie u Milenki, a na dodatek zaczyna kwitnąć, więc nie sposób nie ująć jej w ulubieńcach tego miesiąca. Zobaczymy, jak kwiatuszki będą wyglądać w pełni kwitnienia. Na razie póki co są jeszcze zamknięte. Jeszcze na chwilę odzywam się do Was od tej strony, żeby pokazać Wam kolejnego, ostatniego ulubieńca roślinnego, domowego tego miesiąca, miesiąca września. Więc chciałam Wam pokazać moją paprotkę, paprotkę Tiger. Będziecie mieć okazję zobaczyć w najbliższym vlogu, jak będę przesadzać również paprotkę Tiger, młodszą siostrę tej, bo jak się okazuje, była jeszcze w podłożu produkcyjnym, tym, którym do mnie przyszła, ale ja, słuchajcie, tego podłoża nie zmieniam. Dostałam prośbę, żebym pokazała na którymś z vlogów te moje paprotki, więc pokazuję Wam właśnie tą największą. Ona była naprawdę znacznie mniejszych rozmiarów, jak do mnie przyszła. Tak wyrosła. Może nie ma najdłuższych tych wąsów takich, bo tutaj druga jest, która ma znacznie dłuższe, ale ta niczego sobie jest już zagęszczona. A jak ja hoduję te moje paprotki w kuchni? Długo nie mogłam znaleźć na nie sposobu, ale za radą Damiana z kanału Zielone Okno po zakupie taką paprotkę przerzucam z tą całą bryłą korzeniową i z tą ziemią, lekko ją tylko obsypując do nowej doniczki i tutaj wypełniam ją ze wszystkich stron. Będzie to może tutaj widoczne.
Lechuzą. Obsypuję ją kamyczkami, żwirem, czy co tam mam. Ja najczęściej skupiam się jednak na lechuzie mimo wszystko. I tak oto paprotki mi rosną. Jeszcze na co bym zwracała uwagę, jak kupuję paprocie, wcale nie na ich wielkość, bo to, że kupicie większe paprotki, nie oznacza, że będzie lepiej. Ja kupuję paprotki od maleńkości, od takich kilku liści, bo uważam, że najlepiej z taką paprocią postępować od samego początku. Niech ona się zaklimatyzuje w domu do warunków, jakie mamy w mieszkaniu i wtedy ona sobie już rośnie według własnego tempa. Także taka paprotka też uważam, należy jej się wyróżnienie miesiąca, bo daje radę i podlewam ją przynajmniej raz w tygodniu. Ja mam kalendarz zrobiony z podlewaniem moich roślin. Nie jestem w stanie wszystkich podlać naraz, tym bardziej, że mam tylko 5 konewek 1,5 litrowych, więc wodą przestaną podlewam i niestety, ale kilka dni musi odczekać, zanim będzie zdatna do użytkowania, do podlewania. Tak już są przyzwyczajone moje rośliny i według takich moich wewnętrznych zasad rosną. Paprocie podlewam raz w tygodniu, strelicję i skrzydło kwiata z reguły co 5-6 dni w okresie letnim. Nie wiem, jak to będzie teraz, w okresie jesienno-zimowym będę musiała rośliny na nowo wyczuć. I jeszcze dodaję do każdego podlewania w sumie paproci niewielką ilość, taką połowę dawki agrekolu, żelu do paproci, nawóz. Żel mineralny, może tak. Także naprawdę niewielką ilość tego żelu daję, ale do każdego podlewania. I to tyle, jeżeli chodzi o te moje paprocie, a wyglądają one tak, możecie tam z tyłu zauważyć. Mam już ich kilka w kolekcji i nie jest wykluczone, że na wiosnę dokupię sobie jeszcze kilka do dużego pokoju na witrynkę, gdzie mam książki w sam koniec pokoju, ale może dadzą radę. We wrześniu udało mi się nagrać 7 vlogów, a że miałam urlop, to nagrałam sobie jeszcze dwa kolejne. Stwierdziłam, że październik będzie dobrym miesiącem do rozpoczęcia nowej serii, nowych dwóch serii. Pół godziny dla rośliny, czyli jak ogarniam swoje zielone w mieszkaniu. I druga seria będzie to właśnie seria odcinków również zielony pod tytułem Zielony Październik. Tak sobie to wymyśliłam. Nawet jednego vloga już udało mi się nagrać z przeglądem roślin Moich doniczkowych, które mam w dużym pokoju. Więc to jest taki jeden mój filmik na zaś nagrany w zeszłym tygodniu, kiedy miałam urlop i miałam trochę więcej wolnego czasu. Mam zamiar jeszcze nagrać przynajmniej kilka w październiku, więc zobaczymy, czy czas mi na to pozwoli. Chciałabym, żeby tak było i żebym miała wszystkie zsumowane rośliny razem ze sobą. Hoje też będą, ale może to już będzie listopad albo grudzień, kiedy przegląd tych roślin będziemy robić, zobaczymy. Przejechałam we wrześniu zaledwie 59,5 km. Może jeszcze w październiku uda mi się troszkę nadrobić tych kilometrów, jadąc lub wracając z pracy. Zobaczymy, jak grafik mi się ułoży. Jeszcze roweru nie zamykam na sezon jesienno-zimowy. Mam jeszcze zamiar zrobić tych kilometrów troszkę, chociaż myślę, że to 500 kilometrów to mi pyknie <laughs> już niedługo. Kolejny vlog to będzie pół godziny dla rośliny, część druga, czyli to przesadzanie tym razem moich roślin doniczkowych. Ja nagrywałam te filmiki dzień po dniu, wykorzystując mój urlop i czas, który miałam, więc jednego dnia były hoje, ten vlog, który zdążyliście już obejrzeć, a drugiego dnia nagrałam odcinek z moimi roślinami doniczkowymi, które przesadzałam. A vlog ten zobaczycie dopiero po tym vlogu, czyli w okolicy weekendu, bo jak oglądacie tego vloga, to Wy macie już 1 października. Mam nadzieję, że nie namieszałam, a jeszcze mam ten vlog z zanadrzu, odcinek roślinny z przeglądu moich roślin w dużym pokoju i mam nadzieję, że systematycznie będę przechodzić między tymi moimi pomieszczeniami w mieszkaniu, pokojami i nagrywać resztę moich zielonych. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlog, taki podsumowujący z planami na październik. Dziękuję Wam za dzisiaj, za to, że byliście ze mną, że spędziliście swój wolny czas na obejrzenie tego vloga. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Papatki!